Najlepsze rezydencje polskich polityków. jeden. Posiadłość Radosława Sikorskiego. Radosław Sikorski jest właścicielem okazałej, zabytkowej posiadłości dworsko-parkowej w Chobielinie koło Bydgoszczy. Na terenie trzynastu hektarów znajduje się zrewitalizowany dworek o powierzchni około osiemset metrów kwadratowych, uzupełniony o park, leśniczówkę i stawy. Nieruchomość ta, ze względu na swój historyczny charakter i ogromny obszar, jest regularnie wymieniana jako jedna z największych i najbardziej luksusowych prywatnych rezydencji w polskiej polityce. dwa. Willa Aleksandra Kwaśniewskiego na Mazurach. Były prezydent Aleksander Kwaśniewski posiada luksusową rezydencję letniskową, położoną nad Jeziorem Krzywym na Mazurach. Posiadłość to duża willa na rozległej, często spekulowanej jako dwudziestohektarowej działce, zapewniająca prywatny dostęp do jeziora z molo. Cały kompleks jest wyposażony w dodatkową infrastrukturę rekreacyjną, taką jak basen i osobny dom dla gości, co czyni ją kosztowną i ekskluzywną posiadłością wypoczynkową z dala od miejskiego zgiełku. trzy. Nieruchomości Artura Łąckiego. Artur Łącki, jeden z najbogatszych posłów, swoje bogactwo zgromadził głównie w sektorze nieruchomości i hotelarstwa, będąc udziałowcem w spółkach takich jak Baltic Griff Apartments. Choć jego główna prywatna rezydencja nie jest tak szeroko opisywana w mediach jak dworki, łączna wartość jego portfela nieruchomości i kapitału, wycenianego na dziesiątki milionów złotych, czyni go posiadaczem jednych z najbardziej wartościowych prywatnych aktywów wśród polskich polityków.